Witam na kanale Ograć Bukmachera. I co, kupon nie wszedł. Okej, no zdarza się. Ale co więcej, mamy zwycięzcę tego właśnie meczu. Valladolid Valencia. Valencia wygrała. Gol padł w 76 minucie i gracz o niku Huge 1983 trafił wynik i minutę pierwszej bramki. Kwota zostanie wysłana na jego konto. Gratulujemy.
No i tak jak mówiłem, siódmy kupon, jaki wybrałem. Trzy zdarzenia oczywiście. Huesca z Betisem, Hiszpania. Huesca jest na samym dnie La Ligi. Po prostu czekają chyba już spadek. Betis, fatalna defensywa. Ponad 20 straconych bramek. No ale za to strzelają też ponad 20. Myślę, że dwie bramki tutaj to jest pewniak. Normalnie muszą wpaść. Betis musi iść w górę tabeli, no Huesca też musi walczyć, no może to utrzymanie jeszcze mają jakieś szanse. Następne spotkanie to Standard Liège z Waasland Beveren. No to jest w Belgii. Belgia, jak to wiadomo, overowa liga. Myślę, że dwie bramki to jest pewniak. Ten Beveren to w swoich ostatnich 5 spotkaniach zawsze były dwie bramki. Bezpośrednio też często były 2-3 bramki. Standard Liège ostatnio cieniuje, ale no z taką drużyną musi się przełamać i pójść w górę tabeli. Kurs fajny, 1,25. No i trzecie spotkanie, ostatnie na kuponie, Eintracht Braunschweig z Fortuną Düsseldorf. I tak, obie drużyny na ostatnie 5 swoich spotkań strzelały lub traciły. Właśnie w sumie w ich spotkaniach padały 2-3 bramki, naprawdę dużo bramek. I to w obu ekipach, tu i tu po 5 ostatnich spotkań to overowo. Liczę tutaj na dwie bramki, kurs bardzo fajny, no jak na takie drużyny druga Bundesliga charakteryzuje się tym, że pada mnóstwo bramek. Zdarzają się wyniki niskie, wiadomo, ale tam nie kalkulują, tam każdy z każdym może wygrać. To jest po prostu liga overowa, jak to na niemiecka teraz jest liga. Liczę tutaj na dwie bramki, kurs całkowity 2,21. Tym razem jestem praktycznie w 90%, że kupon wejdzie. Stawka 200 zł, do wygrania 442. No dzisiaj był pech, po prostu wybrałem może słabe mecze, no tą Walencję. No tak, ale wygrała, no dobrze, no niech ta Walencja nie spadnie z tej La Ligi. Dobra, no i ten Leeds też zepsuł, w ogóle przegrał tam kurs 15 na rywali. Nie wiem, jakim to cudem się stało, no ale w drugiej połowie tylko strzelali. No cóż, aż 3-0 dostali w dupę, no.
No to tak podsumowując te typy wczorajsze. I tak, konkurs. Wytypować wynik i pierwszą bramkę w meczu Standard Liège z Waasland Beveren. Kto trafi, ten wygrywa. Tym razem 25 zł. No, ograbili mnie trochę teraz właśnie na poprzednim filmie, więc muszę stopniowo znowu zwiększać stawkę, jeżeli nikt nie trafi. Także, jak mówiłem, Standard Liège, Waasland Beveren. Minutę pierwszej bramki i wynik meczu. Kto wygra, kto trafi, ten wygra. Także to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, łapka do góry i rozwijamy ten kanał. Oby tak dalej. Dzięki i to wszystko na dzisiaj.